Hello, hello, hello. Witajcie, moje kochane strzelczynie. Strzel-, strzelczynie słoneczne, ascendentalne i księżycowe. Czytanie dla Was, dziewczyny z kuszą, na marzec. Zobaczmy, zacznijmy może od przesłań, od Wszechświata. Co mama Wszechświat chce Ci powiedzieć? Pierwsze. Nieograniczone źródło. Nie zabraknie Ci niczego dziś, ani w przyszłości. Piękne przesłanie. To oznacza, że któraś z Was martwiła się jakimś niedostatkiem, że zabraknie miłości, związku, pieniędzy, pracy. Jeżeli to przesłanie do Was przemawia, zostawcie jedynkę w komentarzu. Przesłanie numer dwa. Przesłanie numer dwa dla Was. Oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że Twe modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Kolejne bardzo mocne, dziewczyny, przesłanie. Przesłanie, które mówi o tym, tam gdzie wydawało Ci się, że już nic się nie może wydarzyć, no właśnie tam oczekuj cudu. Przesłanie numer trzy dla Was. To przesłanie: okazuj uczucia. Powiedz przyjacielowi, przyjaciółce, co czujesz. Moje kochane, do mówienia o uczuciach oczywiście potrzeba odwagi, ale marzec jest do tego idealny. Teraz sobie przejdziemy do tarota, a ja Was, moje kochane, zapraszam na audycję od niedzieli do czwartku około dziewiętnastej. Są to live'iki, w czasie których stawiamy karty na ciekawe tematy i możecie zadawać pytania do kart, więc fajnie. Główna energia miesiąca. Co będzie dominować w Twoim życiu w marcu? Co może dom-, co będzie, co będzie dominowało w marcu? Spójrzmy. Dziewczyny, przede wszystkim kwestie zawodowe i finansowe. Tutaj stabilność, równowaga, ale czwórka denarów jest też kartą takiego zamknięcia, takiej energii do wewnątrz. Tak jakbyście nie do końca chciały się czymś dzielić. I nie chodzi mi o kasę. Chodzi mi bardziej o myśli, o uczucia, Tak jakbyście się bały właśnie komuś coś powiedzieć. Więc czy to jest dla Was finansowe, że tutaj trzeba o to zadbać? Czy rzeczywiście macie ten problem z odprężeniem się? Piszcie w komentarzu. Miłość, relacje. Co Cię czeka w uczuciach, jeżeli jesteś singielką? No, dziewczyny, tutaj raczej nie będzie jakichś nowych ofert. Nie mam tutaj energii pojawienia się kogoś szczególnego. Sprawdźcie swój ascendent, sprawdźcie mm, Księżyc, Wenus, bo ja Was widzę w skupieniu na sobie, na swoim rozwoju, zaglądanie w siebie, będziecie przemyśliwać pewne rzeczy, um, stawiać może też na inne rzeczy. Oczywiście, no, część z Was może poczuć się samotna, ale lepiej właśnie zajrzeć w siebie, dojrzeć do pewnych rzeczy, niż się rzucać na łapu capu. Wiecie, jak jest. Miłość, relacje u dziewczyn związkowych. No tutaj może być jakaś szamotanka, przepychanka, może być ogniście. W skrajnych przypadkach może dochodzić do jakiejś kłótni na przykład, do jakichś sprzeczek. Może będziecie coś intensywnie omawiać. Praca, finanse. Czy to dobry czas dla spraw zawodowych? Jak to tutaj będzie wyglądało? Moje kochane, no będzie się działa sprawiedliwość, więc dla tych dziewczyn, które szukają pracy y, intensywnie, być może właśnie w tym miesiącu praca. Dla dziewczyn, które mają pracę, kierujcie się sprawiedliwością, postępujcie w, zgodnie z pra- w zgodzie z prawem, bo może być tak, że ktoś was obserwuje, że ktoś wam wystawi ocenę. Być może, jeżeli prowadzicie działalność gospodarczą, trzeba jakieś sprawy urzędowe, prawne pozałatwiać, coś tam powysyłać, żebyście nie pozapominały. Ale taka rada jest, będzie wszystko ok, będzie wszystko cudownie, tylko postępujcie zgodnie z zasadami. Dobrze, no to finanse teraz. Co w sprawach finansowych będzie się działo? Jak będzie wyglądała kasa? Moje kochane, ograniczenia tylko jeżeli chodzi o wasze myśli. Tutaj pierwsze przesłanie było, czekajcie, bo kichnę zaraz.
Udało mi się wyciszyć, moje kochane, na szczęście. Więc pierwsze przesłanie, jakie było, nie zabraknie ci niczego dziś ani w przyszłości. Jedyne, co cię może ograniczyć, to twoje myśli. Bo to, bo to są myśli nie powinnam, nie mogę albo muszę. Natomiast oczywiście dla niektórych z was mogą się pojawić jakieś ograniczenia zewnętrzne, że rzeczywiście nie będziecie mogły na przykład kupić y, Porsche w tym miesiącu, tak? Może tak być. Zobaczmy, o co warto zadbać, jeżeli chodzi o samopoczucie. Ogólnie o co warto zadbać. Moje kochane, o to, żeby się nie denerwować, żeby właśnie oczekiwać cudownych rozwiązań, żeby się nie nakręcać negatywnie, bo um, energia stresu tutaj to jest taki stres, który no nie ma umotywowania w rzeczywistości, tak jakbyście na zapas się denerwowały, więc nie rób, nie róbcie tego. Nie róbcie tego. Największa, największa niespodzianka tego miesiąca. Co was zaskoczy? Co was, dziewczęta, może zaskoczyć? Zobaczmy. To, że jesteście skazane na sukces. To, że odniosłyście sukces. To, że wszystko idzie dobrze. Że rzeczywiście jest okej. Może jakiś bardzo udany wyjazd, ale ogólnie to jest karta zwycięstwa. Więc tak jakbyście się nie spodziewały, a to wszystko co najlepsze właśnie się wydarzało. Hmm, fajnie. No i rada. Rada dla Was na marzec. Dziewczyny, nie bierzcie na siebie zbyt wiele, bo możecie mieć taką skłonność do tego, żeby właśnie brać na siebie zbyt wiele obowiązków. Jeżeli tak jest, zostawcie w komentarzu dwa. Ok? Że wyręczacie, że jesteście nadambitne, albo że uważacie, że tylko wy możecie zrobić daną rzecz dobrze. Wyprostujcie się w tym marcu, zrzućcie ten ciężar. To jest niepotrzebne. Bardzo fajne, fajna rada dla Was. No jeszcze wyciągniemy parę kart. Tutaj używam losołapu autorskiej mojej talii. Będzie dostępna w nowej wersji w sklepie. Link macie do sklepu w opisie.
Zobaczmy, co jeszcze dla Was na marzec. Co dla Was na marzec? Pierwsza informacja. Możecie się czuć przytłoczone albo pod presją. No to właśnie tutaj, nie? No i żeby nie czuć się pod presją, trzeba podjąć decyzję. Ważne decyzje są przed Wami. Nie bójcie się ich podejmować. Ta cała presja zniknie. Możecie z czymś zwlekać albo być leniwe w jakimś temacie. Podejrzewam, że właśnie tym, tej decyzji, która jest do podjęcia. Należy Wam się odpoczynek, należy Wam się relaks. Jeżeli planujecie jakiś wyjazd, urlop, to będzie on udany, ale może też w marcu pojawią się jakieś ciekawe oferty, z których mogłybyście skorzystać w przyszłości. Nowe, doskonałe okazje w różnych aspektach Waszego życia. Od miłości przez pracę i finanse. Usłyszycie coś ważnego i dzięki temu zostawicie jakąś przeszłość za sobą. Czy chciałabyś zostawić za sobą przeszłość? Daj znać. Miej odważne marzenia, kiedy już tę przeszłość zostawisz. Mogą cię czekać drobne niepowodzenia. Z jakiego powodu? Bo nie możesz o kimś albo o czymś zapomnieć. No więc wracamy do tego, że trzeba właśnie zostawić za sobą przeszłość. Ja Wam życzę cudownego marca. Zapraszam na kolejne czytania. Buziaczkuję, ściskam. Pa!